Nagrywam tak po prostu, bo nie mam co robić. Same skauty na Moltenie. Dobra, DJ Commander to żeby w ogóle podstawa, nie? Jeżeli chcemy z samymi takimi skautami. Bo skauty to jedyna jednostka, która u nas zadaje damage. Dlatego challenge nazywa się tylko scout. 5 scoutów to jest już takie po prostu... No, dobre. I lepiej mieć jednak zapas damage'a niż niedobór damage'a na scoutach. Szczerze, zacząłem nagrywać dopiero od piątej rundy chyba, bo nie miałem pomysłu, co robić, więc włączyłem te skauty, uruchomiłem nagrywanie. Nagrywanie wyłączyło mi się po paru sekundach i skapnąłem się przed sekundą, więc włączyłem je po raz kolejny. No. Ogarnięty początkujący. Tak, definitywnie. Tu ma już 2 damage'a. Jezu, ja pamiętam, kiedy Konrad i Krystian spamili tymi skautami. Nostalgia się robi. No zabiją go. Te skauty mają po prostu power, nie? To jest po prostu cudne. Może nie mają jakiegoś mega damage'a, ale te skauty są w stanie zrobić mega rzeczy. Tutaj DJ. Dwa normal bossy. No. A to jest max level. Myślałem, że skauty mają 4, 5 leveli. Najwyraźniej się myliłem.
I dlaczego zostawiam te skauty w tym miejscu? Gdzie indziej. Jakby obrona jest potrzebna na początku, nie? A ci tu sięgają jeszcze tam na sam... Dobra, ta dwójka sięga tam na sam koniec, nie? I jeżeli te skauty robią normal bossa tak na easy. I zastanawiałem się, czy nie wziąć jeszcze jakiegoś miniguna, czy coś tak, żeby był pewny win. Ale no, jak widać nie wziąłem. Scout to scout, nie? I dostałem pytanie, którego się zupełnie nie spodziewałem. Czy mój głos to słychać no, normalnie, tak jak brzmi w prawdziwym życiu? Nie. Po prostu nie. Słychać go, mnie słychać zupełnie inaczej. To musi też jakoś wyglądać. Tak. Zastanawiam się nad wyglądem taki oddział. 5 scoutów, DJ i commander. Profesjonalny gracz TDS-a. Jeżeli z tych mystery będą same normal bossy, to na pewno mi przejdą, nie? Ale raczej nie. No, aż takiego pecha to ja nie mam. Ostatnio jestem nieogarnięty. No i jakby na początku, kiedy dropnąłem tego skina Ghost DJ, to się mega cieszyłem, bo myślałem, że to jest do miniguna, a jednak jest do DJ-a. Skąd pomysł na takiego skina Murzyna? Bo nikt takiego nie ma. Ja już widziałem osoby, które skopiowały mojego skina, kiedy grałem tak po prostu, by grać z nudów. I no, niech sobie kopiują, nie? Mogą, ja im nie zabraniam, nie? Więc nie mam problemu, że wzięły sobie z mojego skina zrobiły. Tak, jestem pewien, że pierwszy zrobiłem tego skina na świecie. Pora na więcej scoutów. Wcale nie tak, że kiedy wchodzę do gry i piszę kolegom sell scout, sell scout. Mam oddział 10 scoutów. Scout. 9 scoutów na razie. Commander wszystkich się. I Oni są po prostu niepokonani. 6 minut 22 fale, to jakoś szybko idzie. Mega szybko to idzie. Szybciej niż zwykle. Trzeba jeszcze dać. Call to Arms. Teraz to się nazywa naparzanie. Który ma najwięcej? Damage'a? 1300, 1200. Ten ma najwięcej. Ten ma 50 damage'a w ogóle definicji. W definicji on nie zadaje damage'a. Ale ten DJ, po tym jak już go dropłem, equipnąłem, przetestowałem, to jest mój ulubiony skin w tej grze. Dosłownie. Gdyby był złoty DJ, to coś czuję, że nawet złoty DJ by go nie przebił. Slowboss Nekromanta. Ślepy jest. Dobra, ten Slowboss to tam. Hidden Boss. Call to Arms. Dobra, Hidden Boss pada, Wardeny padają. Pora pobawić się w to, czego każdy prosty DS-a nienawidzi. Spamienie skautami. Coś czuję, że niedługo mi nie będę mógł już stawiać tych skautów. Chyba że można postawić jakoś dużo więcej jednostek, kiedy gra się solo, nie? Te skauty są cudne. Te skauty mają taki zasięg. Wiem, że to jest w zasięgu DJ-a, nie? Ale to jest po prostu. Stawiam 22 jednostki. Dobra. To jest w zasięgu DJ-a? Tak.
No właśnie, zapomniałem o jednej rzeczy, drugi commander. Dwóch commanderów zawsze się przyda. Bo lepiej mieć więc parę boostów, a nie tylko jednego, nie? Bo kiedy są dwa, to można używać ich naprzemiennie. To pora użyć Call to Arms. 25 Fire Rate buffa. Nie wiem w sumie, po co ja idę aż tak bardzo w te farmy, bo DJ to DJ, nie? 10 minut. 20, 30 fala. Te salwy są piękne. Nie mogę sobie odpuścić, nie? Dobra. Nie teraz. Potrzebuję lepszego momentu na screena. Zabiję tego Speedy Bossa, nie? Tak. Pyk, idealnie. O Jezu. Dobra. Teraz więcej scoutów. Ten DJ. Call to Arms też ma duży zasięg. Postawiłem już jakieś 30 jednostek. Takie. Jezu. Nie skipuję za bardzo, bo jednak nie mają ogromnego damage'a te scouty, no. Dosłownie 5 na max levelu. Tak. Seriously? Tylko 40! Wait. Czyli jeżeli ja dobrze rozumiem, grając solo, można postawić 40 jednostek. Czyli ja mam 29 scoutów. Call to Arms. Te wszystkie scouty na tym booście to jest po prostu cudo. Cudo techniki, które. Ja pójdę w farmę, żeby uzbierać więcej, potem sprzedać farmę i potem sprzedać farmę i postawić więcej scoutów. Te scouty są super. To jest po prostu. Jest to w ogóle moje pierwsze podejście do scout tylko. I że tylko jakaś jednostka, to jest moje pierwsze podejście. Tu raczej już przegram. No to już jest raczej przegrana. Bo te scouty na samym początku to jest takie mech. 100 i 1600. Nie ma szans. Przegrałem. 1400 HP. Było tak blisko. To na tyle w tym odcinku w sumie. I widzimy się w następnym.